Ten pierwszy przykład, który podyktował nam Krystian. Czyli każda osoba wysiada sobie na innym piętrze. Każda osoba wysiada na innym piętrze. Każda inna. No dobrze. No to w takim razie moc zdarzenia A.
O, ten prysznic jest brzydki.
Krystianie, proszę, jak wyliczymy?
Fuj. Gówno. Dobra.
No, ze wzoru na wariację bez powtórzeń.
<laughs> No właśnie, od razu jak na innym piętrze nie mogą się powtarzać, to bierzemy ze wzoru, czyli tu będzie V.
Mogę adoptować dziecko? O.
Na dole jest sześć, bo sześć pięter i u góry cztery, bo cztery osoby muszą wy, wysiąść z tej windy i my tworzymy, zobaczcie, czteroelementowe takie ciągi.
Zadzwoń po straż. Fotkę z ręki sobie zrób. Mhm. Ja tu sobie biuro zrobię na razie.
Dobrze, czyli mamy sześć silnia przez oczywiście ile?
Po co mi tutaj jest łóżko? Co się dzieje? Ty pracujesz?
Nawias sześć minus cztery, zamknąć nawias silnia.
Wtorek, środa, czwartek. Ojej.
Dobrze, sześć minus cztery odejmę, to jest dwa i napiszę od razu dwa silnia, dobrze? W porządku. No to w takim razie musi to być z drugiej strony, pamiętacie, tłumaczyłam Wam, że można ten wzór zapamiętać też w taki sposób.
Na koniec komitetu wyjazd z domu, panowie i panie.
Zaczynamy zapisywać iloczyn od dolnej liczby, czyli od n, to jest sześć.
Dzięki za gościnę. Super.
I ten iloczyn trwa tak długo, aż ostatnią, y, ostatnim czynnikiem będzie, no i trzeba go sobie obliczyć.
Czas dla siebie. Dobra, babeczka, podejdź tutaj.